Witajcie w drugim odcinku Sny o gryzoniach. To jest Sherry, chomiczka syryjska długowłosa, a to ten mały klusek to jest Tuptuś, chomik dżungarski, bardzo miły. Obaj dzisiaj będą mi pomagać w programie. Zrobiłam dwie sałatki, halo. To jest z jabłka i marchewki, a to jest kurzajna karma, mieszanka firmy Tukan. A tutaj już Sherry się wyrywa. No i trzeba odłożyć Tuptusia, żeby się nie spotkały. No, odłóż go do transporterka. No dobrze, i teraz Sherry przeprowadzi degustację, która karma jej bardziej smakuje. Dobra. Na razie obwąchuję obie. Tuptuś ucieka! <laughs> Tuptuś ucieka! No scho- zamknij ten transporter. Dobra.
Jest bardzo zwinny.
Tak, zwinny jest. Teraz obwąchuję obie i którą wybierze, czy w ogóle cokolwiek wybierze. <laughs>
Dum, dum, dum.
No, chcesz jabłuszko? Zajęła się nożem. Niemądre zwierzę. Dobra, może tu ktoś nam powie, która karma jest lepsza. Niemądra Sherry.
Chodź tu, ptuś.
Daj Tuptusia. Dobra. No to Tuptuś, przeprowadź degustację.
Wsadziłaś go do miski.
<laughs> Wsadziłam go do... No bo jest taki mały. I no, na razie obwąchuję miskę. Teraz wyszedł z niej. I teraz wsadzimy go do drugiej miski. I <laughs> to jest bez efektów. No, no jest. Takie moje chomiki są niemądre. No jedz, co chcesz. O, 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 zajął się karmą firmy Tukan.
Reklama.
<laughs> Tak, o, wysypał pierwsze ziarenko. Damy to ziarenko Sherry. Masz, żałuj, że nie jadłaś. Było degustować. No i zaczyna jeść. Widać, mu bardziej zasmakowało, chociaż częściej woli, raczej woli warzywa i owoce. Nie wiem czemu teraz. Co ty wyprawiasz? Sprawdzimy, czy teraz Sherry będzie chciała jabłuszko. Masz. O, wzięła jabłuszko. Widzicie? Chomiki też potrzebują owoców i warzyw. Tutaj sobie chrupie. Dobra. Teraz sprawdzimy.
Gdzie?
O, o.